Dzień dobry, witajcie kochani. Dzisiaj doświadczymy rozmowy z moją przyjaciółką Brygidą, z którą wymieniłyśmy się naszymi darami Eneagram za klucze genowe. I tydzień temu rozmawiałyśmy z Brygidą właśnie o Eneagramie i o tym, o moich przeżyciach, o tej mojej ścieżce z tą wiedzą. A dzisiaj usłyszymy, co klucze przyniosły Brygidzie. Witaj, Brygida.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, bardzo się cieszę. <laughs>
Ja też się bardzo cieszę i jestem ciekawa Twojego świata, Twojej podróży z kluczami. Może powiedz najpierw, co Cię w ogóle sprowadziło do mnie? Dlaczego Ty przyszłaś po te klucze?
Wiesz, no to jak to w Szechu, tak? <laughs> W Szechu mnie sprowadził. Całą tą opowieść pierwszą mówię na wcześniejszym naszym wideo. Natomiast wiem, dlaczego były one mi tak bardzo potrzebne, ponieważ tkwiłam, byłam na ścieżce rozwojowej Enneagramu i zrobiłam sobie coś takiego, jak odkryłam swój typ osobowości, to ja przestałam chcieć nim być. On po prostu, jak zostało mi to nazwane, to co wydawało mi się mną, że to nie jestem ja i to wcale nie jest takie wyjątkowe, tylko ma to 1/9 społeczeństwa, to ja po prostu uznałam, że to jest fuj w pewnym sensie, że to ja nie chcę tym być, że to jest jakiś w ogóle okropny stwór. I przestałam być sobą, a jestem siódemką, czyli epikurejczykiem, wyłączyłam w sobie radość, nie? Ja mówię, to ja teraz zobaczę, to było super doświadczenie, super dużo nauczyłam, jakby przestałam widzieć, że jeśli się dużo nie dzieje, to nic się nie dzieje, tak? Bo siódemka o tym nie wie, ale zaczęłam tracić swoją taką energię życiową, czyli przestałam wychodzić, przestałam uczęszczać. Z jednej strony mnie to karmiło, że nic się nie zawala mój świat, ale z drugiej strony zaczęła uciekać mi energia życiowa. I dołączyłam do ciebie do kursu nie od początku i dołączyłam akurat, jak rozpoczynałaś tą ścieżkę serca. I <laughs> pierwszy klucz, jaki dostałam w tamtym czasie, to był klucz, że ja uosabiam to, co znaczy czerpać radość z życia. Że każde miejsce, w którym jestem, mnie zmienia. I że jak przestanę czuć tą radość, i to mnie też porusza, <laughs> przestanę czuć tą radość, to znaczy, że mam iść dalej, tak? Że mam w tym nie tkwić. Czyli ja dokładnie byłam w tym miejscu, ten klucz po prostu powiedział, zobacz, ty możesz czuć to szczęście.
No piękne, <laughs> naprawdę.
I jest do dzisiaj dla mnie taka podróż i ten klucz jest właśnie w takim miejscu, że go często widzę i ja naprawdę często o tym zapominam. Nie? I dopiero teraz po prostu na nowo uczę się pewności siebie i tego, kim ja jestem, że to jest okej być, że to jest okej też nieść tą radość, nie? Bo mi się naraz wydawało, że ta moja radość jest tak widoczna i ona jest być może jakaś pusta i po prostu wiem, że to jest mój dar, czyli odzyskałam dar bycia sobą. Dzięki tym i dzięki wielu innym kluczom są one dla mnie takim właśnie balsamem.
No to jest właśnie...
I no, mów.
To jest właśnie cudo, które słyszę na każdej z sesji, że to, co robią te klucze, to pomagają nam naprawdę powrócić do siebie. I robią to poprzez akceptację tego wszystkiego, czym jesteśmy. I przypominają, nie, że wszystko z tobą dobrze, wszystko z tobą dobrze, kochanie. Właśnie, że dobrze czujesz, właśnie, że możesz być taka. Tak to słyszę przynajmniej też od ciebie, to jest piękne. No ale też właśnie fajnie, bo tu widzę, siedzisz przed taką mapą piękną, którą ty sobie zrobiłaś. No, Brygida, ja naprawdę to podziwiam. To jest też ciekawe, słuchajcie, bo Brygida ma linię numer 5 jako jedną ze swoich głównych linii, a to jest praktyczność i to właśnie się tak przejawia. Wow, mapa na ścianie, widzisz ją codziennie, masz ochotę opowiedzieć, jak ty z nią pracujesz, co ty robisz?
Akurat jest pusty, bo jest już tutaj w środku jest tam wypełnione, nie? Na wierzchu, kurczę, to pewnie i tak będzie na odwrót. Na wierzchu jest klucz i to, co ciekawe, patrzcie, jestem siódemką, ja sobie to postawię, dobra, bo to będzie trząść.
Widać dobrze.
Nie widzicie to, nic się takiego nie dzieje. Napisałam sobie klucz, jakie to jest miejsce, czyli na przykład psychę i największe, jako siódemka, napisałam sobie dar, tak?
Pięknie.
To, wiesz, CD, oświecenie największe. Potem troszkę mniejsze już jest dar i taka malutka, malutki cień. <laughs> Malutki. I co się okazało, że ja, jeśli jestem świadoma, w którym jestem miejscu, to fajnie odnajdę sobie ten klucz, tak? Coś z moim psychę nie tak, no to w psychę sobie zaglądam. Czy emocjonalnie mnie rozwala, to jest klucz emocjonalny, ale najczęściej odnajduję te klucze po tym cieniu, po tym <laughs> malutkim, cienkim napisiku, który tam jest. No właśnie, no i <laughs> już chciałam to powiedzieć. No i jest to tak naprawdę najpiękniejsza podróż, bo jak znajdę ten cień, w którym aktualnie jestem, to otwieram sobie to i widzę, natychmiast ścieżkę i drogę, skąd to przychodzi i dokąd mnie to prowadzi.
Aho, no i właśnie, dokładnie tak, bo to chyba też co mówiłaś, że klucze to dają, prawda? Czyli że one i pokażą ten dzień, ale co jeszcze dają tą, a dobra, wiem gdzie idę, czyli też natchną tą nadzieją, no to lepsze też, prawda? I jeszcze w dodatku pokazują tą drogę, jaka jest ta droga z tego cienia, z tej ciemności do tego pięknego kwiata, którym też jesteś. Czyli ty masz dzięki temu taki dostęp, codziennie możesz sobie tam zajrzeć i też mówiłaś chyba, że medytujesz sobie, prawda?
Tak.
Z tymi kluczami.
Tak. Często to nawet wiesz, że przeczytasz, raz, że przeczytasz o tym cieniu, to daje zrozumienie, a przeczytasz to światło i to już jakby spuszcza trochę tego ciężaru, nie? Jak po prostu wystarczy, w całej tej sytuacji wystarczy wiedzieć, który klucz teraz działa, nie?
Mhm. Czyli jakby to przyjęcie do świadomości, objęcie świadomością już zmniejsza wagę tej trudności, tak? Tak jakby ten ciężar.
No tak, no bo jest od razu, aha, no to ja teraz sobie z tym usiądę, bo już wiem. No na pewno masz też to doświadczenie, nie wiem, jak już tak jak, prawda?
Tak.
Jest coś takiego, że ten balonik, który się nadmuchał właśnie z jakiegoś cienia, on po prostu znajduje ujście w świadomości, czyli przez świadomość automatycznie znajdujemy się w innym miejscu świadomości.
Dokładnie. I to jest też to znowu, co ty w praktyce pokazujesz teorię kluczy, bo w teorii jest tak. To, że chcę w ogóle zobaczyć cień, powoduje, że on chce się pokazać i ja wtedy właśnie patrząc na niego mam go tylko przyjąć, po prostu do serca i objąć miłością. I sam ten fakt, że coś akceptujemy, obejmujemy miłością, tam jest tak fajnie napisane, on jakby podpala od razu iskrę transformacji. I rzeczywiście tak się okazuje, że tak jest, prawda? Bo dopóki walczymy z tym cieniem, wierzgamy nogami, nie możemy w ogóle tego zaakceptować, to ten balonik się pompuje. A kiedy przestajemy wierzgać, spokojnie sobie jesteśmy w obecności z tym, co takie trudne, no to ten balonik tak jak mówisz, on się spompowuje i właściwie to mogę z tym być, oddychać i żyć dalej.
Mhm. Wiesz co, no tak właśnie teraz mi przyszło takie porównanie, że rzeczywiście jest to moja taka apteczka pierwszej pomocy i jest to też dla mnie tak jak homeopatia, jak trafisz na odpowiedni po prostu i go przyjmiesz, to momentalnie następuje zbalansowanie, zharmonizowanie, nie?
Pięknie, pięknie. I to są takie, tak mówisz, taka właśnie apteczka, takie jednorazowe sięgnięcie. A czy widzisz też coś takiego, że jakby długofalowo już po jakimś czasie, jak zaczęłaś pracę z kluczami, widzisz te zmiany w sobie, czy w rodzinie, czy w relacjach, czy widzisz coś takiego?
Oczywiście i to wszystko zależy od tego, jak głęboko w nie zanurkujesz, nie? Ja cały czas nurkuję głównie w enneagramie, ale jak tylko sobie przypomnę, to oczywiście, bo <laughs> no, te wartości, które są w perle, tak? Które pokazują tą jakość dobrobytu z tak szlachetnej strony, powoduje, że ty idziesz w kierunku swojej lepszej, nie swojej lepszej, ty idziesz w kierunku szlachetnej wersji i chcąc, nie chcąc się nią stajesz. Po prostu tam widzisz, czujesz, że to jest ten kierunek, tak? Dostajesz swój ten klucz i czujesz, że to jest kierunek i chcąc, nie chcąc, przynajmniej tak jest w moim przypadku, obierasz, tam płynie twój statek, on błądzi 1000 razy, on <laughs> ma wody, dostaje wody. Zapominasz, że jesteś na statku, schodzisz na ląd, ale on i tak, ten kurs jest wytyczony, nie? To wszystko zależy od intensywności, z jaką z nią pracuję.
Bo ja pamiętam właśnie, jak ty przyszłaś też po tą sekwencję perły w takim momencie, że mówi, no Madzi, ja już naprawdę nie wiem, co ja mam robić zawodowo, o co tu chodzi? I myśmy tak siedziały i przyglądały się. Okej, patrzymy na te klucze i co ty robisz, tak? I pytam się ciebie, no dobra, co ty robisz na co dzień? Okej, czy to, co robisz na co dzień, czy to ci gdzieś tu pasuje, czy to jest w ogóle oderwane? No i w sumie teraz po jakimś czasie, jak dosłownie niedawno dopiero zrobiliśmy tą sekwencję aktywacji, czyli tą, którą proponuję jako pierwszą i nagle puu, o Boże, jak to wszystko jednak pasuje. Co ja tu przyszłam robić? Przecież to jest przejaw tego. To było też niesamowite, nie? Jak to ten proces zachodził, kiedy tak mam poczucie, w końcu to się osadziło. Boże, przecież ja to robię.
Tak, i piękne jest też być w procesie, w sensie piękne jest też dla mnie bycie właśnie z tobą w tym procesie, bo pewne rzeczy, które ja sobie odczytałam po swojemu, nadałam temu jakąś wagę, ty masz już doświadczenie, widzisz je troszkę lżej, troszkę inaczej, a naraz po czasie widzisz, w sensie tam sobie ustawiałaś mury, tego nie przeskoczę, a naraz wiesz,
Ty sobie ustawiłaś w sensie.
ja se tak, tu <laughs> ustawiłam mury.
Tak.
Nagle okazuje się, że tego muru już nie ma, nie? Że albo chwilę.
No naprawdę. W twoim przypadku to było przepięknie obserwować. Ja pamiętam, jak myśmy zaczynały, wiesz, od tego klucza, który dla ciebie tak wydawał się taki najtrudniejszy, najgorszy, który masz 3 razy w swoim profilu i który cię tak aż powalał dosłownie. A teraz mam poczucie, że jak przyjrzałyśmy się z kolejnej strony, to przynajmniej z mojej perspektywy to było takie naprawdę, że ojej, w ogóle tam nawet nie trzeba z niczym walczyć. Okazuje się, że ty właściwie to ucieleśniasz, tylko nie mogłaś tego zobaczyć i rzeczywiście w tym odbiciu razem, no bo wiadomo, że to, co, wiesz, my siebie aż tak dobrze nie widzimy, jak widzą nas inni.
Czasem my się pętlimy, a ktoś widzi bardzo klarownie z boku, co się dzieje, prawda? Więc rzeczywiście też ta podróż w tym, że jesteśmy razem i możesz powiedzieć, być usłyszana i dostać ten pogląd z zewnątrz, no to jest też bardzo pomocne, żeby wyjść z tych pułapek swoich, prawda? Z tego zafiksowanego patrzenia. No, także cieszę się, to było ostatnio tak piękne. <laughs> No a powiedz na przykład, jak to było, czy ty chciałaś to wszystko od razu pochłonąć, czy potrzebowałaś czasu i przerw między jedną sekwencją a drugą? Jak to u ciebie było?
Wiesz co, ja tutaj to odkryłam wczoraj w sobie i dzisiaj jakby dzielę się tym z dumą, bo odkryłam takie słowo, jeśli chodzi o siódemkę, jak nurkowanie. Że siódemka ma taki małpi umysł, że ona właśnie chce wszystko, troszkę sobie liźnie tu i tam i jej się wydaje, że już wszystko wie i ten. Natomiast taka bardziej już doświadczona siódemka, którą się w tym momencie, w tym kontekście jedynie czuję, to jest, że potrafi zanurkować głębiej, nie? No i ja rzeczywiście tak mam, że ja nie potrzebuję wielu rzeczy, natomiast uwielbiam nurkować w tych rzeczach, nie? Dlatego tak sobie to rozpisałam, bo to wiedza, którą ty dajesz, to umówmy się, nie jest troszkę, to jest a lot. <laughs> Tego jest bardzo dużo i ja naprawdę lubię sobie to poszeregować, więc nie no, step by step, jeśli chodzi o mnie.
Jest.
Step by step, wtedy to narzędzie ma wartość, nie?
Step by step.
I przejść przez cień, i przejść przez to światło.
Tak. Ja to samo, ja tak samo patrzę na to i wiesz, z tego co czytam i z tego co widzę też, jak są kursy na przykład kluczy genowych, no to tam jest dosłownie już miesiąc na jedną sferę i ja czuję, że to jest bardzo, bardzo no pomocne po prostu. Ja co prawda nie robię, chociaż wtedy jak robiłyśmy tą sekwencję Wenus, rzeczywiście zrobiłam tak, że jedna sfera na jeden miesiąc, ale prawda jest taka, że tak czy siak każdy potem potrzebuje w swoim tempie jeszcze bardzo wiele razy do tego zajrzeć. Dlatego to, co ty zrobiłaś, jest na maksa pomocne, bo masz te esencje wyciągnięte, prawda? I masz je, wiesz, szybko możesz sobie przypomnieć. I tak myślę sobie, że zachęcałabym każdego do zrobienia czegoś takiego, czyli wyciągnięcia esencji z każdego tego klucza, tak żeby łatwo było sobie wrócić. Bo ja też widzę bardzo, jak wiele razy można zaglądać do tego samego klucza i za każdym razem zobaczyć coś innego, co się naprawdę odkrywa warstwowo, prawda?
A jeszcze jak to połączysz z tym, co się dzieje, tak jak ty, co się dzieje teraz, które to jest, co tu się mi wyświetla, no to bam, idziesz tam i transformujesz na bieżąco. Także no jesteś tutaj naprawdę niezwykłą inspiracją. Cieszę się bardzo, że możemy to zobaczyć i no właśnie może ktoś się zainspiruje, bo dużo ci zajęło czasu, żeby zrobić taką mapę?
No nie, w sensie pomysł, nie? Troszkę, jakie to ma być duże, to musi być konkretnie duże, żeby jednak to, no jak to nazwać?
Zmieścić po prostu w tej sferze, tak?
W środku, jak to otworzę, jednak coś tam się zmieściło, to najważniejsze dla mnie rzeczy. I nie, no to jak dostawałam twoje klucze, po prostu to trzeba też z sercem zrobić, nie? Żeby wyczuć, co jest dla ciebie najważniejsze i co w tobie najbardziej pracuje, żeby do tego wracać. Więc po prostu z każdym kolejnym kluczem sobie to robiłam, nie? I sobie porządkowałam.
No właśnie, i krok po kroku, tak jak mówisz. To jest, wiecie co, przepiękne, bo dzięki Brygida, bo no właśnie to jest w praktyce pokazana ta piątka. Czyli możemy zobaczyć, jak realnie przejawia się ta linia w człowieku. Praktycznie, jak najbardziej praktycznie się da, tak żeby w życiu te klucze mogły rzeczywiście wesprzeć w transformacji. I o to w tym chodzi. Także wielkie Ci dzięki. Czy chciałabyś dodać coś jeszcze o kluczach?
Mam coś jeszcze powiedzieć o kluczach?
Nie, czy byś chciała, nie musisz. Tylko czy byś chciała coś jeszcze dopowiedzieć? Bo jak nie, to ja po prostu nie będę Ci więcej tutaj.
To taką rzeczą, którą mnie jeszcze bardzo, bardzo nauczyły, bardzo często sobie, to się już mi wgrało, ale jeszcze sobie to muszę przypominać, to jest, żeby nie forsować, nie? Rozróżnienie siły od mocy. No i oczywiście za każdym razem, kiedy forsuję, coś się dzieje, jakby coś się dzieje, coś zaczyna drgać, ja zaczynam po prostu jakiś ogrom czegoś, niewiadomego czego wysuwam w kierunku świata, natomiast ta moc, no nie wiem, jak to powiedzieć, ale ja nie muszę już, wiesz, o co chodzi, ja już nie muszę, no to jest też cudowne, nie? Że naraz chcesz, ale przecież nie musisz.
Ale cudownie, że to poruszyłaś, no bo dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, właśnie klucze genowe są w energii żeńskiej, co oznacza, że nie ma celu. Mimo tego, że tam są pokazane poziomy świadomości i powiedzmy, że gdzieś można dążyć, to właśnie chodzi o to, żeby nie dążyć, żeby w ogóle wymazać coś takiego jak cel. W tej ścieżce chodzi o przyjmowanie. Przyjmowanie każdego kawałka z miłością. Wszystkiego, co się pokazuje. I to jest właśnie to, co mówisz. I to działa wtedy, kiedy my się otwieramy na to i pozwalamy tej rzece płynąć i w danym momencie przynieść to, co jest potrzebne, żeby zobaczyć. I mam też przykłady ludzi, którzy postawili sobie za cel dojście do tego daru, do tego daru, do tego i tam była tylko frustracja, no bo właśnie o to chodzi. Niestety, ale jak dążymy gdzieś, no to się rozczarowujemy, tak? Jak tego nie ma.
O czym dzisiaj też rozmawiałyśmy. Jest to pułapka ludzka powszechna, więc te klucze też mają taką szczególną jakość z mojego punktu widzenia. Również pokazują to, że dzięki temu, że nie ma tego celu, tak samo cień jest ważny jak dar. Wow! Tak samo cień jest ważny jak to CD. Wow! Czyli wersja oświecona. Dlatego też zaczęłam właśnie robić klucze, bo takie podejście było pierwszy raz, z jakim się spotkałam i w końcu pozwoliło na to, żeby ukochać każdą część i zobaczyć, że te cienie to jest kompost dla daru, one są niezbędne. I za każdym razem, kiedy znowu mamy do czynienia z cieniem, to jest tylko błogosławieństwo, bo to oznacza, że kolejny kawałek siebie możemy objąć, a z tego się naturalnie wyłoni dar.
Wiesz co, to co mówisz też odpowiada temu, co wczoraj do mnie, jakby tak jasno to zobaczyłam. Na przykład jeśli patrzę na osobę przez pryzmat enneagramu, tak, i wiem, czasami wiem przed tą osobą, <laughs> jaki ona ma numer. Natomiast nauczyłam się, uczę się patrzeć przez pryzmat esencji, tak? Każdy ma jakąś esencję, czyli nieważne jest dla mnie, czy ta osoba jest teraz w swoim świetle, czy w swoim cieniu, czy po środku, czy w świetle, to jest cały czas ta sama jakość, po prostu w innych stanach skupienia. I tak samo możemy wtedy patrzeć na te emocje, nie? To jest nieważne. Ważne jest, skąd to pochodzi i gdzie nas to prowadzi, nie? Także tak chciałabym ogromnie podziękować kluczom za przywrócenie mi sobie. Za w ogóle ja mam tam tyle, wiesz, po prostu, że możesz się bawić. Po prostu mogę. <laughs> No dobra, no muszę zaakceptować ten świat biurokratyczny takim, jaki jest i w ogóle go zaakceptować, nie dokładać swojej, nie dokładać ani nie ujmować, ale naprawdę mogę być sobą bardziej i mogę być tą wersją siebie, w jakiej czuję lekkość. Także za to.
Przepiękne. No. Co cała ta magia właśnie, że wow, prawdziwie będąc sobą, naturalnie przychodzi dobrostan, nie? Kiedy już naprawdę się osadzimy w sobie, to tam jest wszystko, czego my szukamy. Tam są dobre relacje, tam jest spełnienie, tam jest dobrostan, tam jest to, że to, czym my żyjemy w tej miłości, to wszyscy inni korzystają. Dlatego też często nazywam to powrót do siebie po prostu. Przepiękne. <laughs>
Jeszcze mam koniecznie ochotę powiedzieć to, o czym też rozmawiałyśmy chwilę przed, o tym, że mam w tym tygodniu takie mocne hasło w mojej głowie, że nie ustawiam się w kolejce po oświecenie.
Po prostu <laughs> nawet te narzędzia, jakim jest dla mnie Enneagram, jakim są klucze genowe, dają mi tyle piękna, dają mi tyle zrozumienia siebie, dają mi zrozumienie świata, dają mi zrozumienie, co my sobie robimy, że mi się po prostu już nie chce gonić. Ja naprawdę mogę się delektować tym czasem, kiedy jest fajnie, kiedy jest niefajnie, kiedy odkrywam. Koniec tego. <laughs>
No, kochana, tylko pogratulować, bo myślę, że to jest prawdziwy cel tego, co robimy, żeby w końcu się osadzić w szczęściu każdego dnia i każdej chwili, jakiekolwiek by ono nie było. I to jest moja nauka na przykład mojego życia, tak? Gdzie ja mam pierwszy klucz o akceptacji i po prostu to jest to, z czym ja się naprawdę zmagam. I to, co ty mówisz teraz, to jest, no, myślę, że naprawdę ten taki kielich, ten graal, którego szukamy. Bo najtrudniej nam właśnie znaleźć szczęście w każdym momencie. I gdzieś cały czas, a było kiedyś tak, a lepiej będzie w przyszłości. A co jeśli teraz jest okej?
Ja to szczęście nie zawsze znajduję, ale właśnie to takie uczucie, że mi się już nie chce gonić. Właśnie to forsowanie.
Pięknie. Gratuluję ci, <laughs> naprawdę. A powiedz, kochanie, do czego ty zapraszasz w tym Enneagramie? Co to jest z kolei za narzędzie? Co ty tam robisz?
Wiesz co, zapraszam do filmiku ze mną i z tobą.
Tak?
Mi się dużo mówi. Tak, tak.
Czyli podlinkujemy po prostu ten twój kanał na YouTube, gdzie tłumaczysz. No to ja powiem ze swojej strony, Brygida również przynosi to rozpoznanie poprzez zobaczenie, co wzięliśmy sobie w tym życiu jako temat, tak jak w kluczach, co myśmy wzięli na to życie. Trzeba zanurkować, zobaczyć prosto w twarz, tak samo jak w kluczach, patrzymy na cień i to przynosi transformację. Ja to przeżyłam i też jestem dowodem na to, że tak to działa. A tam rzeczywiście po tą bardziej szczegółową wiedzę zapraszamy na twój kanał.
To jest inna warstwa, nie? Właśnie te klucze genowe są bardziej tą żeńską, taką, tam jest jednak dużo ciepła, w Enneagramie też, ale sposób, w jaki one przychodzą dla mnie, są żeński, taki opiekuńczy, a Enneagram jest bardziej mocny, nie? Dla mnie Enneagram jest, albo przynajmniej ja go tak przedstawiam, być może, u mnie jest jeb, jeb.
<laughs> Może tak. <laughs> No bardzo, bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę, kochana. Dziękuję Ci za całą pracę, którą robisz. Bardzo ją szanuję, naprawdę jestem pod wrażeniem tej mapy i tego, jak działasz z kluczami. Jesteś chodzącym obrazem tego, jak to może być i jak to działa. Dziękuję Ci bardzo.
Bardzo, no bardzo.
<laughs> Pięknego dnia. Dziękujemy.